Popieramy tego, tego rodzaju manifestacje i generalnie walczymy o to, żeby była ustawa o związkach partnerskich. Tak jest jeden z tych etapów, które uznajemy. To jest taka główna droga i mamy nadzieję, że w parlamencie jest teraz obecnie projekt nasz, projekt Klubu Lewicy odnośnie związków partnerskich. Mamy nadzieję, że znajdzie poparcie w Sejmie, no a jak nie, no to po prostu po raz kolejny okaże się, że Polska jest siedliskiem konserwatyzmu, zaściankowości i klerykalizmu. Ale mam nadzieję, że będzie to bardzo pozytywny wynik głosowania i że wreszcie Polska dołączy do wielu państw, które już te związki partnerskie mają i są prawdziwie europejskie i wolnościowe. Jest to pewna, pewna niezręczność ze strony pani prezydent Gronkiewicz-Waltz, natomiast nie jestem zaskoczony, ponieważ, i mówię, jest to partia konserwatywna, partia, która nie zawsze popiera tego typu wydarzenia. Nie do, bardzo niedobrze się stało, że nie ma pani Gronkiewicz-Waltz, natomiast przypomnę, że w innych państwach, jak były takie parady równości europejskie, to zawsze albo prezydent miasta, albo mer miasta otwierał, otwierał te parady i było przyzwolenie pełne ze strony władz miasta. Nie ma zaskoczenia, ale jest generalnie szkodliwa decyzja.